Dzień dobry ponownie. Pewnie mnie jakieś szurki zjedzą. Ale sobie właśnie znalazłem taką fajną gierkę. The Vaccination Game. Ostatnio gdzieś na Spider's Webie się przewinęła, jeżeli chodzi o kwestie szczepień i gier z COVID-em, gier typu Plague Inc. Wiecie, Plague Incorporated i tym podobnych. I właśnie to jest taka bardzo fajna webowa gierka. Tutaj jest oraz w moim opisie jest adres, pod którym ona sobie działa. Gra jest darmowa, można się fajnie pobawić. Zaraz wam pokażę co i jak. Tu macie tutorial how to play. Gra jest niestety po angielsku raczej. Tak. Ale pokazuję po prostu, jak szczepionki działają. Gramy sobie. OK. Mamy sobie wiruska H11N7 2035. <coughs> Infection threshold to jest ile ludzi musi być zaszczepionych, by ona nie rozprzestrzeniła się. Tak więc, no, wygląda bardzo fajnie. 13 tygodni. Zaczynamy stąd. Czerwoni są zaszczepieni. Żółci to są właśnie szury antyszczepionkowcy, a niebiescy to są tacy do wyszczepienia. Mamy minutę na to. Każdy week to jest minuta i zabieramy się za szczepienie. Może najpierw tutaj ograniczymy zasięg wiruska. Trzeba się śpieszyć. Ok. Trochę powyżej. Tu mamy liczbę szczepionek, tylko musimy się no pośpieszyć. Tu podcinamy ich. Vaccinate. Kurde, 5 sekund. Dobra, vaccinate. Ok. Następny tydzień. Znowu odcinamy. Dobra, tutaj też.
Dobrze, tu jest podcinane wszystko i teraz tak. Szczepimy źródło. Szczepimy o to. Tych. I szczepimy tych. Dobra. Widzicie, nie rozprzestrzenia się. Odcięliśmy po prostu wszystkie źródła. Jest ok. Dobra, następna, czyli teraz możemy tutaj przywalić. Mogę nawet to tak przywalić, że całkowicie im. Hopla. Macie szczepionkę. Wy też. No i wy większość tego, co zostało. Hopla. Dobra. Zostało 16 tysięcy, trochę mało, ale spoko. <clears throat> Oho. Tutaj się trochę przebili. Więc walczymy dalej. Nie ma lekko, trzeba walczyć. Ale mój program szczepionkowy ma sens, ma sens. Przynajmniej według tego algorytmu całego. Dobra, tyle damy. Tutaj jest dużo vax refuserów, ale no niech spadają. Dobra, 15% będzie. Najgorsze, że jest tak mało czasu. No i tutaj też zaszczepić tych resztą. Tutaj. No nic, walczymy dalej. Ci próbują się przedostać. Vaccinate. Dobra, dam tyle. To będzie... Tyle dam, jakąś odporność im zrobię. No a tutaj resztę. Trudna jest walka z tym. Jeszcze tutaj dodam im. Bo też mam 30 ileś.
Dobra, hit me. Vaccinated in Miami, dobrze. O, przebija się tutaj do Stanów. Dobra, trzeba ratować Stany. 20%. 20%. 20%, ok. Jakaś tam ochrona jest. Lima jest malutkim tym, to można wszystkich. Tutaj mnie nie stać, to dobra, chociaż 40% niech się zaszczepi. A tym razem idziemy tutaj. Dobra, niech będzie tyle. Tu niech się zaszczepi 90%. I tu pozostali. Trudne to jest bez mało szczepionek. Week 6. We wschodniej Azji. Dużo refuserów. Dobra. Xingxiong. Xingxiong, pong pong. Vaccinate. Vaccinate. No dobra, tutaj też, żeby... Mało jest tych szczepionek. Kurde, człowiek musi wybierać, czy życie, śmierć. Dobra, i jeszcze może tutaj tych. Gra jest w sumie taka średnia, nie? Ale potrafi wkurzyć wiadomo kogo. O, tutaj zaszczepimy 90%, po to, żeby się nie no prawie, żeby się nie rozprzestrzeniało. Tutaj też. Na tych szlakach głównych trzeba odciąć dostęp. Dobra. Tu nie, tu nie. To jest zbyt duże, trudno. Tu spróbujemy. Ok, odcięci, odcięci. O, i tych. Świetnie. Dobra, i tutaj tym pomożemy, ile się da. No i fajnie. Tu patrzymy na sytuację. Uhuhu. Dobra, pania.
Tu zamkniemy o to. A, okej. Tu dorzucimy do... Okej, powinno być ok. Ile jest zaszczepów? No, spoko. Los Angeles pomożemy. No i tutaj odbijemy 91%. Ok. Już powinno być odbite. Aj, 3 sekundy, vaccinate, ok. Huh. Następna runda. Mało tych szczepionek. Ale walczymy dalej. Tu spróbujemy o tych uratować. Albo nie, dobra. Tu 91. Vaccinate, ok. Tu też zrobimy barierę. Dobra, bariera zrobiona i jeszcze może tutaj jakąś. Vaccinate, ok. Przedarły się wirusy. No nic, trudno. Tu zrobimy. Albo dobra, uratujemy tutaj, tam gdzie vaccinate. Zdążyłem? Prawie. Albo i nie. Dobra. I teraz tutaj walczymy z tymi. Tu jest strasznie dużo ludzi. A co tam? Chiny są ważne. Damy im troszeczkę. Dużo zakażeń. Tutaj też przechorowane. Czerwone są przechorowane. Tych jeszcze trochę. Dobra, i następny tydzień. Trochę nierealistyczne, ale... Vaccinated in Warsaw, ok. Dobra, to teraz Berlin. Po to, żeby się nie rozwijali. Vaccinate. Tu Milan. Ilu ich? No, nie da się, dobra. I strasznie dużo antyszczepów.
Dobra. To jesteśmy mniej więcej pokryte. Dobra, i tu robimy barierę. Dobra. <coughs> Moskwa, antyszczepy, dobra. Macich. I to teraz tutaj. Helsinki do końca. Plus Oslo, żeby odciąć ten. Tutaj widzicie, że przy strasznie dużej liczbie szczepień to szczepionka się nie, to choroba się nie rozwija. Tutaj tak samo zablokowaliśmy. Ale tu się pojawiła, ale to Afryka, to tam. Dobra. Gdzie jesteśmy? Dobra, tutaj. To teraz może uratujemy tą część, ok. Jeszcze 45. Dobra. Jeszcze jeden tydzień. I zobaczymy, jak nam poszło. Dobra, to teraz szukamy tych niebieskich, żeby tym niebieskim dać jeszcze. Moskwa. Tu jest dużo takich. No i tutaj w tym. Okej, jeszcze 40 zostało. I zobaczmy, jak nam poszło. Czyli udało mi się uratować 100 milionów ludzi oraz 450 tysięcy uratować żyć. Pewnie dałoby radę to lepiej zrobić, nie? Ale jak na jeden z pierwszych razów, to jest nieźle. Ja gierkę polecam i ją dorzucę ją do po prostu opisu. Trzymajcie się, na razie miłego grania. I tak, szczepionki działają. A, już wiem, co jeszcze mogę dorzucić.
Taki opis szczepionki, przynajmniej Pfizera lub którejś właśnie z tych RNA, jak właśnie ona została zaprogramowana. Oraz link do takiej przykładowej drukarki, ponieważ jutro jest już dzisiaj i wbrew pozorom można już sobie drukować DNA po prostu w drukarce. Bardzo fajna technologia. Trzymajcie się, na razie.